Filipie, przekroczyłeś granicę, bo dwukrotnie udostępniłeś mój numer telefonu, wielokrotnie mnie pomówiłeś, a także swoimi działaniami nawoływałeś do publicznego linczu na mnie.
Ale co mam zrobić? Nie wiem, mam się powiesić na krzyżu, mam się samozbiczować?
Przeprosić.
Nie.
Czy jaką formę <laughs> kary?
Masz dwie opcje. Pierwsza brzmi tak. Przeprosisz mnie publicznie na Instagramie i na Facebooku, ale nie tak, że po godzinie skasujesz, oraz wpłacisz 5000 zł na Fundację Przyjaciele Palucha. Opcja numer 2 brzmi: spotkamy się w sądzie. Tylko tu, Filip, mam dla ciebie jeszcze jedną złą wiadomość. Prawdopodobnie będziesz sądzony jak osoba dorosła. I nie wiadomo też, czy nie będzie trzeba wezwać niektórych twoich fanów, którzy pisali te hejterskie komentarze. W momencie, gdy opublikowałem ten film na YouTube, moja prawniczka wysłała do ciebie pismo wzywające do usunięcia skutków naruszeń moich dóbr, których się dopuściłeś. Albo więc płacisz i przepraszasz, albo widzimy się w sądzie. Masz tydzień na przemyślenie tej sprawy, tej decyzji od momentu publikacji tego filmu.